Kolejną porażkę zanotowali wejherowscy Gryfici, którzy tym razem w meczu kontrolnym przegrali z Bałtykiem w Gdyni 0-1. Jedyną bramkę w tym spotkaniu zdobył Krzysztof Garczewski, z kolei żółto-czarni zmarnowali rzut karny. W 21 minucie jedenastki nie wykorzystał Piotr Okuniewicz. Gryfici w Gdyni zameldowali się niepełnym składem.
Pierwszą połówkę, zwłaszcza pierwsze 10-15 minut, mieliśmy duże problemy czysto piłkarskie, tak jakbyśmy nie weszli jeszcze w mecz. No ale później już jestem bardzo zadowolony z tego sparingu, bo w ostatniej chwili on był bardzo pod znakiem zapytania, bo pięciu chłopaków dostało gorączki 39 ponad, trzech jest kontuzjowanych, także tutaj ledwo dzisiaj 11 było, ale ci, którzy byli, to naprawdę pobiegali i zwłaszcza druga połowa pokazała, że idziemy w dobrą stronę i oby tylko te bramki zaczęły padać, bo dzisiaj ta bramka Bałtyku była zaczarowana.
Po przerwie Gryfici próbowali odmienić losy spotkania, jednak gdynianie nie dali się zaskoczyć.
Dwie różne połowy. Pierwsze 45 minut. Myślę, że gra wyrównana. Mieliśmy sporo sytuacji, żeby podwyższyć prowadzenie. Natomiast w drugiej połowie to jest zdecydowana przewaga Gryfa Wejherowskiego. My właściwie ograniczaliśmy się tylko i wyłącznie do tego, żeby kontratakować i mądrze i skutecznie się bronić, co pokazał wynik.
Mecz z Bałtykiem to kolejny sparing, w którym żółto-czarni muszą uznać wyższość rywala. Trener jednak zapewnia, że drużyna ze Wzgórza Wolności robi wszystko, by rundę rewanżową rozpocząć z przytupem.
To jest najważniejsze dla nas jednostka treningowa w tygodniu, bo my jeszcze wczoraj biegaliśmy w parku, bo wszystko było pozamarzane, nie było możliwości dziś normalnych treningów przeprowadzić, a dzisiaj była możliwość właśnie grania na normalnym boisku i no widać było gdzieś tam trochę brakowało tej precyzji, ale no fizycznie każdy dał z siebie wszystko i oby tylko wracali ci chorzy, bo tych sparingów jeszcze kilka mamy, wiadomo, zima wróciła, ona trochę utrudnia, ale to nie jest żadne nasze alibi, bo każdy piłkarz wie, że musi być przygotowany na wszystko.
Gryfici kolejny sparing rozegrają w najbliższą sobotę z Bytowią w Bytowie.